Witajcie z samego rana, ja jestem straszliwie podekscytowany. Jest jeszcze bardzo wcześna pora, ale tak jak ja Wam wspominałem jakiś czas temu, muszę aż wziąć łyka kawy, bo ten czas mnie ponagla. Jadę na szkolenie. Jadę na szkolenie do Kielc. Nie wiem, zdaje mi się, że już napomknąłem odrobinę na ten temat, ale jadę na szkolenie modelowania ust. Jestem strasznie podekscytowany i chciałbym, żebyście mocno trzymali za mnie kciuki, bo ja jak mam jakąkolwiek informację, najpierw dzielę się z moją rodziną i przyjaciółmi, później z wami i wy wiecie naprawdę praktycznie wszystko na mój temat. I jesteście powiernikami wielu moich, moich tajemnic, moich, moich osiągnięć, moich sytuacji. Stąd też chciałbym, żebyście o tym wiedzieli. Ja już, jak widzieliście, sączę sobie kawkę, zrobiłem sobie pielęgnację. Troszeczkę się musimy tylko podmalować. Ja o ósmej mam pociąg, więc trochę czasu jeszcze mi pozostało. Ale stresuję się strasznie. Szkoda, że ten film wleci drugi, w sensie w czasie. Najpierw będzie szkolenie, później film, bo inaczej się przecież nie da. A tak to bym sobie poczytał komentarze od Was i, i byłoby mi dużo milej. Ale nic, nie pozostało mi tylko Was serdecznie przywitać. Jak widzicie, jestem aż cały roztrzęsiony i zapraszam na kolejnego vloga. Startujemy, ruszamy do Kielc. Ja na pewno nie chcę jakiegoś zniewalającego makijażu. Chcę jedynie odrobinę ujednolicić sobie, wiecie co, koloryt skóry i połączenie Sisley i Armani. Oba to są takie super delikatne tinty, które idealnie ujednolicą koloryt, ale nie będą praktycznie widoczne na skórze. Więc ja je śmiało nakładam na całą twarz, żeby zabrać delikatnie zaczerwienienia, żeby nadać takiej świeżości tej skórze. Już zdąży się wchłonąć przepięknie mm, filtr przeciwsłoneczny, więc mogę śmiało to wszystko nakładać i ten produkt jest praktycznie niewidoczny na twarzy, za co uwielbiam i jeden, i drugi. To jest taki złoty graal, jak ja mam jakieś wyjście takie, wiecie, bardziej oficjalne i nie chcę, żeby ten makijaż był jakoś strasznie widoczny, to zawsze ten tint przychodzi mi z pomocą. Ja muszę pomyśleć nad troszkę jaśniejszym kolorem z tego Armaniego, bo to jest sześć i pół, czyli taki dosyć opalony kolor.
Mm, może taką czwóreczkę, bo z Luminous Silk Foundation ja mam kolor cztery, więc z tego też bym chciał czwórkę. Kapeczka korektora pod oko, ale dosłownie zobaczcie. Pyk, pyk. Takie dwie małe kropeczki. Ja sobie to szybciutko rozprowadzę. Okolica pod okiem wygląda ślicznie, bo nosiłem te płatki. Ja już ponad miesiąc noszę te płatki. Różne zmieniam sobie, bo wiem, że teraz wszystkie te płatki są dobre. Nie ma co narzekać. Jakiś pędzel. Och. Czy mam tu jakiś pędzel? Mam. Wezmę ten pędzel i połączę sobie puder z Hudy i ten puder z Primarka różowy. W takiej proporcji, wiecie co, pół na pół, żeby tylko utrwalić ten makijaż. Bez jakichś tam bakingów i tym podobnych. Tak wygląda prawdziwy makijaż z rana. Myślę, że u każdego z nas. Przetestujemy sobie ten róż z Primara. No jest to trochę ryzykowne, ale czuję, że on mi nie zawiedzie. Jest trochę skostniały i nie nabiera się jakoś rewelacyjnie, ale sprawdzamy. Uuu. Wiedziałem, wiedziałem, że to dobry wybór. On jest taki troszeczkę holograficzny. Dobra, moi mili, widzimy się już pewnie na miejscu. Ja spadam, zamawiam Bolta i jadę. Ja już jestem na dworcu. Trochę piści, nie powiem, że nie. Ja sobie wziąłem tylko bluzę. No ale wiecie, ja za wiele nie będę na dworzu. To podekscytowanie już mi delikatnie minęło, ale chcę wam pokazać, jak w świetle dziennym wyglądają te dwa produkty do twarzy połączone. One dają taką ulepszoną, wiecie co, skórę, a są totalnie niewidoczne na niej. Później jeszcze zacznie pracować ten puder mm, i będzie to wyglądało jeszcze lepiej. Trzymajcie za mnie kciuki. Dotarłem już na miejsce tak naprawdę, ale mam jeszcze pół godziny czasu i zjem sobie szybciutkie śniadanie. <laughs> Wziąłem sobie z Żaby taki party box, bo nie ma tutaj w ogóle mięsa, a nic wegetariańskiego w Żabce raczej nie ma. W ogóle jak ładnie tu jest, posłuchajcie, Przyjechałem godzinę pociągiem, a nasz polski kraj jest tak śliczny, że <laughs> zobaczcie, jaka w ogóle przepiękna różnica krajobrazu. U nas płaściutko, a tu <laughs> już widać, już widać, jak się zmienia mm, to wszystko. Zjem sobie to szybciuteńko i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Czy kolejne szkolenie jest zakończone w waszych pięknych Kielcach? Jest. <laughs> Jestem straszliwie podekscytowany, bo nie wiedziałem, że mi to tak będzie dobrze szło. Chociaż dużo osób we mnie wierzy i mówiło, że, że jest pewne, że, że mam do tego rękę. I w ogóle a tyle stresu mnie to kosztowało. Niepotrzebnego. Nie wiem, czy mogę wrzucić jakieś swoje prace, ale chyba mogę. I, i myślę, że, że wrzucę, pokażę wam moje samodzielne prace. Moje pierwsze usta. Zrobiłem trzy modelki samodzielnie. Bardzo szybko. Skończyłem troszkę wcześniej to, to szkolenie. Tylko tyle, że mam do pociągu długo. Nie wiem, co tu można w, w Kielcach porobić. Też nie chcę się oddalać od tego dworca. Ale wiecie co? Kolejny skill. Tylko co next? Co ja next? Czy wolumetrię? Co, w co iść? W co iść, żeby się rozwijać dalej? Ale ocenicie moje prace. Na pewno też będą na FaceMedzie moje prace wrzucane, więc zachęcam do obserwowania. I mówię, mam teraz w sobie jakiś taki spokój. Piękna pogoda, piękna aura, piękne Kielce. Super. Wróciłem niedawno do domu i tak siedziałem, siedziałem i naszła mnie mała perwersja. Znowu robienie wszystkiego jedną ręką. YouTube uczy i bawi. Na wodnego loda. Ja zawsze na przerwie z Olunią moją, ale jakiś chyba zmrożony i odmrożony. Yy, idziemy sobie na, mm, na lody wodne i mamy taką swoją ławeczkę i zawsze sobie siadam. Ja najbardziej lubię tą część z tymi, mm, wiecie czym? Pykającymi częściami.
I latem moje ukochane lody to te kaktusy. Ten jest jakiś kwaskowaty. Jeszcze takiego nie jadłem. Jestem wyczerpany tą podróżą. Mm. Ale natłok tej wiedzy i emocji dał mi strasznego kopa do, do działania. Powysyłałem moje prace wielu moim znajomym i wszyscy są zachwyceni. Brzmi to trochę nieskromnie i trochę próżnie, ale serio szło mi to mega prosto, jakbym, jakbym robił to od wielu lat. Wiem, że znajdą się tu mądrzejsi, wiecie, specjaliści w każdej dziedzinie, ale jak na pierwszy raz ja jestem zachwycony. I ja startuję i się kształcę w tym kierunku, czyli w kierunku ust. Poczułem, że jest to coś, w czym ja chcę być masterem, w czym chcę być perfekcyjnym, w czym chcę być idealny i poznać wszystkie tajemnice i wszystkie mm, metody. Też chcę nauczyć się tych rekonstrukcji ust, jak ludzie na przykład mają zajęczą wargę. Wygląda, jakbym nie miał zęba. Yy, zajęczą wargę, yy, różne dysproporcje, yy, jakieś blizny. Bardzo bym chciał zaczerpnąć ten temat. Czy wy znacie kogoś, kto zajmuje się takimi rzeczami? Bo tak sobie przemyślałem, że nie będę rozdrapywał wszystkiego, a zajmę się jedną rzeczą, ale tak idealnie i perfekcyjnie, żeby znać każdy tajnik tej sztuki, jaką jest modelowanie ust. To jest mój skill do końca roku. To jest mój skill do końca roku. Serio. I mówię, jutro siadam, mam te skórki, będę sobie ćwiczył, będę, będę ćwiczył rękę, będę ćwiczył precyzję. A na tą chwilę ja Wam straszliwie dziękuję. Straszliwie Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Ja się kąpię, robię sobie pielęgnację, wezmę długi prysznic i pewnie pooglądam jakieś filmy przyrodnicze. Dajcie mi znać, co u Was w komentarzach. Jak wiecie, jestem tam do Waszej dyspozycji.